Jak panu pokażę wyrok.
Mnie nie interesują wyroki, że tak powiem, no to jest podstawa, że jest interwencja. No przecież zna pan prawo. Ale ja pana poinformuję, zgodnie z kodeksem wykroczeń informuję pana.
No. Ja znam prawo.
W związku z 65 mówi pan odmawia wylegitymowania się, pojedzie pan z nami na komisariat w związku z 45 KPOW celem ustalenia pana tożsamości.
No i siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, który będzie bardzo mocny, ponieważ audyt wybrał się w rejon jeleniogórskich policjantów i ich działania, moi drodzy. A przypominam wam, że w Jeleniej Górze między innymi był nagrywany ten wspaniały serial Policjanci z sąsiedztwa, w którym znajdują się liczne materiały dowodowe na przekraczanie uprawnień. A pamiętacie, gdy zacząłem o tym mówić, bo w zasadzie to spod mojej ręki wyszedł pierwszy film, ruszyła lawina zgłoszeń mojego materiału, przez co on zleciał, a ja prawie straciłem kanał, dlatego ja już nie będę tego poruszał. W każdym razie, wracając do brzegu, moi drodzy, przybywamy do Jeleniej Góry, zobaczymy, jak potoczyła się interwencja wobec audytu obywatelskiego. Ja już wiem, że grubo, choć jeszcze nie oglądałem całego materiału. Zapraszam was na złomowanie.
Kamera włączona po 2 minutach rozmowy, bo coś tam mi się wyłączyło. Pan z ochrony oczekiwał pozwoleń na filmowanie od dyrekcji, zakazywał, gadał inne pierdoły, a dziwne, bo to ochrona Securitas, do tej pory nie robiąca mi problemów. Interwencja z policją jest jednak cała.
No ja z mojej perspektywy też raczej dobrze wspominam współpracę z Securitasem, szczególnie, że oni też zabezpieczali swego czasu, nie wiem, czy to dalej się odbywa, miasteczko studenckie AGH w Krakowie i tam dosyć raczej działali prężnie i raczej nie było nigdy problemu z Securitasem. Ale zobaczmy, co tu się wydarzyło z tą policją, bo to mnie interesuje, nie tam jakiś Securitas.
Samo jak chodząc tutaj po górze, jak teraz przyjedzie drogówka, to jest teraz, powinien pan mieć kamizelkę też.
Dzień kamizelkę?
Tak, oczywiście, a nie?
No ja nie wiem, w dzień kamizelka muszę mieć?
Oczywiście. A jest tutaj chodnik?
No to ale tak wygląda prawo, że ja w dzień muszę mieć na drodze kamizelkę. Ja pierwsze słyszę, szczerze powiedziawszy.
Nie, nie ma.
No już powstaje nowe prawo, moi drodzy.
Musi pan być widoczny.
A jak? I to na mocy prawa Securitasu. Czy tam właściwie Janusza z Securitasu.
No ale samochody jak jadą, nie? To kamizelek nie.
Jest tu chodnik?
Zbieżność imion przypadkowa.
Ale jest tu chodnik, czy nie ma?
No nie ma chodnika, no ale...
Czyli może się pan poruszać, czy nie? Pieszo.
Znaczy, jeżeli, proszę pana, zróbmy tak, nie? Jeżeli pan uważa, że jakieś wykroczenie tutaj popełnił, niech pan zgłasza.
No.
Dobrze, no ja to...
Nie ma problemu. Natomiast pan mówił, że dopóki nie ma zgody, to nie wolno filmować takich obiektów.
Ten pan już widać, że bardzo dużo mówi.
Pana teza. I
Nie, no, to znaczy, proste pytanie, na jakiej podstawie pan to filmuje i dla kogo? No i temat jest skończony.
podstawa jest taka, że w Polsce można dokonywać tego, co nie jest zabronione, bez zgody kogokolwiek.
Dla misia Gogo.
Nie podaje pan żadnego przepisu, który mówi o tym, że zakazane jest filmowania bez zgody obiektu spoza jego terenu.
Żeby coś było zakazane, musi istnieć przepis, który to zakazuje wyraźnie. I ponieważ pan twierdzi, że taki przepis istnieje,
Nie, jest dyrekcja po prostu, która stwierdziła, zadała pytanie, na jakiej podstawie pan to filmuje.
czy dyrekcja ma władzę na ulicy, w miejscach publicznych poza terenem?
Proszę pana.
Dyrekcja ma władzę wszędzie, proszę pana. Władzę ma wszędzie.
Dyrekcja nie może mi nic kazać poza terenem obiektu. To nie jest kompetencja dyrekcji. Rozmawiamy spokojnie, to nie jest kompetencja dyrekcji, żeby mi coś kazać poza terenem
Panu ochroniarzowi się zlało. Jakoś jest podwładnym dyrekcji, to znaczy, że wszyscy są podwładnymi dyrekcji, bo on tak mówi i ma swoje przepisy prawa, które właśnie skrupulatnie tworzy w trakcie rozmowy. Bardzo fajna akcja.
obiektu.
To zaraz.
Dziękuję panu za rozmowę, proszę pana. No tak jest, no tak jest.
I co ty tam jeszcze marudzisz pod tym nosem? Jak jest rozmowa skończona, to kultura wymaga tego, że się ludzie rozchodzą w swoich nieznanych kierunkach i temat się zamyka, nie tam się odwracamy do kogoś plecami i coś tam jeszcze sobie pod nosem mruczymy. Aby moje zdanie było ostatnie. Się chłop nachodzi, kilometrówę zrobi, zobaczcie. Znowu leci. <clears throat> A teraz sama kamizelka. O!
Dobry.
Oho, dobra. To przygotujmy się, moi drodzy, na najlepsze, bo tutaj chyba powinien audyt, z tego co się orientuję, po tym materiale zawiadomić głównego inspektora ochrony danych osobowych, ale to dojdziemy.
Interwencja nie jest zgłoszona, prawdopodobnie
Nie rozumiem, co tam pan mówi.
Okej. Nie słyszę, co pan do mnie mówi. Wie pan siedzi pan w środku, ja nie wiem, o co chodzi.
O właśnie. No i to jest to, do czegoś zawsze się przyczepiam na sam początek, czyli jak już sam audyt zauważy, pan siedzi w środku, gada z obywatelem na trawniku i ani jeden, ani drugi nic nie słyszy, i to wygląda bardzo nieelegancko.
Słyszałem, że interwencja w związku ze mną, ale...
W związku z filmowaniem obiektu. Kurde, ja nie wiem, czy kaszy nie jadł?
No.
<laughs> No, dobra, nic nie będę mówił.
No ja wszystko panu powiedziałem tutaj. Może pan zgłaszającego przepytać.
Że był pan rozmawiał do zgłaszającego,
No ale wie pan co, ja powiem panu tak. Zapytam tylko pana o jedną rzecz. Czy ja popełniam tu jakieś wykroczenie albo przestępstwo?
nie.
Nie, dobra, to już panu odpowiadam. W takim razie ja korzystam ze swojego prawa, nie mam ochoty ani potrzeby się tłumaczenia z legalności,
Ale
Nie wiem, słyszeliście, jak się przedstawiają? Bo ja nie słyszałem. Ale nie będę się...
nie?
jest interwencja zgłoszona, no to chcielibyśmy poprosić od pana dowód osobisty albo
No. Czyli mamy znowu tak jak z paniami w ostatnim odcinku, jest interwencja zgłoszona, więc rozmawiamy z panem, więc dawaj pan dowód. Na podstawie tego, że z panem rozmawiamy.
dane osobiste. Jeszcze druga tylko jeśli kto tutaj nagrywa, to nie wyraźnie.
Okej.
Dowód osobisty?
Słyszeliście podstawę, czy nie?
Mam do pana takie pytanie jedno. Co się stanie, jeżeli ja się nie wylegitymuję?
No przecież zna pan prawo.
Dokładnie. No.
Ale ja pana
Ale to nie ma znaczenia, czy on zna prawo. On by mógł być nawet, nie wiem, prokuratorem. Ty masz obowiązek go poinformować o tym.
poinformuję. Zgodnie z kodeksem wykroczeń informuję pana.
Ja znam prawo. Hmm?
Z jakim?
W związku z 65 jeżeli pan odmawia
W związku z 45 chyba, nie?
wylegitymowania się, pojedzie pan z nami na komisariat
No to już zapomniał pan sierżant.
w związku z 45 KPO.
O, zwracam honor.
Ustaleniu pana tożsamości i tak to będzie wyglądało.
Do nielegalnych czynności.
Powiedział pan, że nie popełniam tu wykroczenia żadnego.
Ale my tu rozmawiamy teraz o wylegitymowaniu się.
No.
Widzicie, i to jest znowu przykład. To w ogóle nie ma znaczenia. Ja już znowu będę to powtarzał w każdym odcinku. To nie ma znaczenia, jakim ci ludzie, kim oni są i jacy oni są tak naprawdę. Oni od początku wszyscy są nauczeni tego, że jeśli oni z wami rozmawiają, to to jest podstawa do wylegitymowania się. Czyli tak naprawdę nikt nie zna podstawowych przepisów prawa, na podstawie których działają funkcjonariusze policji, moi drodzy. Absurd, co? Naprawdę, no na tę ilość osób, które faktycznie ogarniają, to można powiedzieć, że w zasadzie to nikt. No bo to są jakieś takie ułamki procenta. Dramat. I to od tego powinno się zacząć, moi drodzy. Bo... Chociaż to i tak chyba jest nierealne. Skoro wykładowcy na szkole nie znają przepisów prawa i błędnie przekazują wiedzę podległym słuchaczom, a później kierownicy w komisariatach również widocznie nie znają przepisów prawa i również błędnie dalej tą wiedzę wpajają swoim podwładnym, no to chyba, nie wiem, ryba psuje się od głowy. Tak kiedyś słyszałem.
Ale musi być do tego podstawa jakaś.
No to jest podstawa, że jest interwencja.
Ale
Jest podstawa, że jest interwencja i koniec.
Chcielibyśmy wiedzieć, chcielibyśmy zgodnie, dobrze, proszę pana, no zgodnie z ustawą, ale mnie nie interesują
Ale sama interwencja nie, muszę łamać prawo albo być podejrzany. A jak panu pokażę wyrok? Jak panu pokażę wyrok?
Właśnie, jak gdyby pana sierżanta interesowały wyroki, to by pan teraz nie stał i nie robił z siebie mało kompetentnej osoby na całą Polskę.
wyroki, że tak powiem, pana, tylko interesuje mnie to, co jest, czyli ustawa o
No widzi pan, żeby pan się zainteresował właśnie aktami prawnymi, właśnie jak ustawy. Na przykład na podstawie swojej ustawy by się pan zainteresował, ustawy o policji. I przeczytał tam, co tam jest napisane, ale przeczytał ze zrozumieniem, a nie pod egzamin. To by pan wiedział, ale pana to nie interesuje. Pana interesuje to, co, nie wiem w zasadzie, co pana interesuje. Monotematyczna ta rozmowa jest dosyć.
policji i kodeks wykroczeń. Może być, dziękuję ślicznie, panie.
Wie pan co? Jest tutaj ochroniarz. Dlaczego ujawnia pan moje dane przy ochroniarzu?
Ale ja nic nie ujawniam.
Powiedział pan z imienia do mnie, się przedstawił przy ochroniarzu. Co pan sobie wyobraża?
To nie są pełne dane. Ale przecież to nie są pełne dane. Wie pan, ile takich osób jest na świecie?
Jakieś, ja nie powiedziałem, że pełne dane, nie?
Ja tam uważam, że i tak profilaktycznie główny inspektor ochrony danych osobowych powinien sprawdzić, czy nie doszło do wycieku danych i zagrożenia bezpieczeństwa audytu obywatelskiego.
No to musi pan uzupełniać swoją wypowiedź. Już jak pan jest tak konkretny.
Powiedziałem, że udostępniał pan dane, a pan mówi, to nie są pełne dane. Ja mówiłem o dane, że pan udostępnia.
Tak? To jakie dane udostępniłem panu?
Imię, moje imię.
Tak?
Po co ten pan ma znać moje imię? Mogę nie mieć ochoty zdradzać.
Jak pan posłucha, kolega nie udostępnił panu tego pana imię.
Ja fakt faktem, że problem największy jest wtedy, kiedy wyciekną dane, które bezpośrednio są w stanie zidentyfikować konkretną osobę, nie? Czyli właśnie imię, nazwisko, adres, bo nawet PESEL chyba nie wiem, czy jest. Nie wiem, ale nie będę tak głęboko wchodził, bo nie do końca znam tą ustawę. Ja zawsze byłem nauczony tylko tego, żeby kurwa chronić tych danych i mieć je zawsze przy dupie i żeby nikt w żaden sposób nie miał do nich wglądu. Nawet mi nie na rękę było, jak mi kierownik kserował notes. Bo i tak wiedziałem, że jeśli coś się kiedyś wysra, to polecę ja, a nie oni.
To jak mam się do pana zwracać? W takim razie, tak?
Proszę pana, wystarczy. To jest takie trudne? Nagrywa pan interwencję?
Jest PMF, słuchajcie, hold the line. Tu widać, że mamy do czynienia ze specjalistą.
Cały czas.
Tylko że tyle pieniędzy na pasek się wydało, ale książki to się już nie chciało kupić.
Tak jak i pan.
A przykre, bo to naprawdę niewiele trzeba. W zasadzie ten artykuł 15 i 14 to jest praktycznie na początku tej ustawy, więc nawet nie trzeba by było się za bardzo w głąb wbijać. Choć ona nie jest też jakaś wyjątkowo długa.
No chłopaki, chłopaki.
Ale siara, nie? Ogólnie. To jest tak, jakbyście pracowali w sklepie i nie znali cen produktów. Albo kodów, które macie tam wbić w kasę fiskalną. I nie znali ich w ogóle. I nie interesowali się tym. Was by to nie interesowało. Nie klient zna kod. Dramat, moi drodzy. I nic nie idzie w kierunku tego, żeby było lepiej. A wręcz w przeciwną stronę. O. Napinamy mięśnie, panowie.
Ja nie jesteś do pana.
Nie patrz na mnie,
Pan też się na mnie patrzy.
bo ja po prostu rozumiem. Musimy ciąć się z kieszeni. W trakcie prowadzenia interwencji. Dziękuję.
Ale ty... Ale tutaj zaleciało grozą, konsekwencją i taki sigma, nie? W młodzieżowym slangu. Czuć ten kamień w oczach, to poważne spojrzenie, tą nieugiętość, ten brak znajomości podstawowych przepisów. Kosmos. I to jeszcze nagrywane jest. Zero refleksji, moi drodzy. Zero refleksji. To jest straszne. Podstawowe, elementarne przepisy. Jezu, żebym ja już nie mieszkał w naszym kraju i nie musiał pilnować się. Mam taki fajny dowcip teraz. Ale...
Jak już pan powiedziałem, nie wyrażam zgody na udostępnianie do interwencji.
To ja panu teraz powiem.
Czy pan to zrozumiał?
Pana...
Ale niech pan posłucha, czy pan to zrozumiał, czy to już powiedziałem?
Proszę pana, nie jestem zobowiązany do odpowiadania na żadne pana pytania. Czy pan to zrozumiał?
Ja pan...
Ale niech pan posłucha. Czy pan to zrozumiał?
Ale czemu pan krzyczy? Po
Bo
Bo może. Bo podejmujecie wobec niego bezpodstawne czynności, bo wyłudziliście w mojej subiektywnej ocenie od niego dane. Bo ten chłop, który tam stoi i się pręży jak na wybiegu, stale stara się w jakiś sposób wpłynąć, przekrzyczeć, nie wiem, upokorzyć audyt, każąc mu wyciągać ręce nagle z kieszeni, choć już interwencja ileś czasu trwa. Może dlatego ma prawo unieść głos. Nie uważam, nie ma w naszym kraju czegoś takiego jak zakaz unoszenia swojego głosu. Chyba że chcecie go z 51 robić, moi drodzy. Tylko jeszcze musicie sobie kogoś znaleźć tam.
pierwsze, rozmawiamy do pana normalnie, przeprowadzamy interwencję w sposób spokojny.
pan tutaj robi to samo. Ja mówię, ja też rozmawiam. Nie, to nie jest normalne.
No w mojej ocenie to nie jest normalna rozmowa.
Nie.
Mamy interwencję, musimy zweryfikować, co tutaj się dzieje.
Nie zgadzam się.
No ale no to jeżeli pan się nie zgadza, to może pan złożyć zażalenie w związku z
Nie zgadzam się.
Dlaczego panowie nie jesteście jednolicie umundurowani?
przeprowadzeniem czynności i się będziemy
Tak chciałbym się zapytać. Pan sobie założy jakiś kombat, nie wiem do końca jak z legalnością tego kombatu.
Czyli tą bluzę i furażerka. Tutaj pan występuje w zimowej czapce i to chyba nie do końca regulaminowej, ale jeszcze to zaraz zobaczymy.
Rozmawiać z Dla mnie nie ma tu problemu.
Ja, proszę pana, odpowiedziałem, no to mogę już iść, tak?
Droga wolna, panie szanowny, droga wolna.
O, moi drodzy, dokładnie, ta czapka nie widnieje na stanie i regulaminie policji. Czyli nie powinna znajdować się na głowie tego pana.
Jeszcze nie.
To nie jest oficjalny wzór policji. To jest jakaś imitacja czapka, proszę państwa, taka, którą se każdy może na głowę założyć.
Jak wylegitymuję pana, stwierdzę, że pan jest osobą poszukiwaną, to wtedy będziemy rozmawiać. Jak skończymy tutaj czynności.
Proszę pana,
I chyba myślę, że pan ma styczność z tym i wie, jak procedury wyglądają.
wiem właśnie, to
Najgorsze, że pan nie wie, to jest najgorsze, bo pan też ma z tym styczność stale. I wychodzi na to, że stale wykonuje pan swoją służbę no, niezgodnie z przepisami. Zapominając o tym artykule 14.
pan tej chwili je łamie, nie?
No to bardzo chciałbym, żeby pan to uszanował.
To, co pan chciałby, to mnie naprawdę nie interesuje.
Ale mnie to nie interesuje, mnie też.
Mnie też to nie interesuje.
Mnie też.
Ja tylko chciałem powiedzieć,
No,
Jakie są procedury i tak to wygląda.
ja mówiłem coś do pana
procedury, właśnie, procedury. Głośno krzyczymy, a nie rozumiemy.
przybyło. Chciałem powiedzieć, że mnie nie interesują jego prywatne sprawy. Dlaczego on w czasie interwencji, będąc na służbie, informuje mnie o swoich prywatnych sprawach odnośnie jego wizerunku?
Proszę pana, jeżeli wizerunek będzie udostępniony, wie pan, o co chodzi.
Ale czego pan nie rozumie? Prywatne sprawy,
Oddaję
To dzień dobry.
nie?
dokument.
Nie ma co dyskutować z panem,
Zanim pan będzie się tam burzył przed swoim komputerem i puszył, panie policjancie, raczej poinstruować, żeby sobie pan przeczytał, czym jest wyjątek dziennikarski. Jak pan przeczyta treść dotyczącą wyjątku dziennikarskiego, to proszę, żeby pan wtedy przeczytał sobie całą treść artykułu 15 ustawy o policji, a potem artykułu 14 ustawy o policji i będzie pan już wiedział wtedy wszystko. To tak w celem oszczędzenia ewentualnych pieniędzy.
pan poinformowany.
Tak, to nie ma najmniejszego problemu. Także z naszej strony to tyle.
Wstydu i jeżdżenia.
Tylko prosiłbym odejść od krawędzi jezdni, żeby się nic nie stało. Dziękuję.
Panowie, ja mam pytanie, dlaczego nie zostałem poinformowany, do
Otóż to właśnie, no wyprzedził mnie, no wyprzedził mnie, no.
kogo mam prawo złożyć zażalenie?
Bo panowie po raz kolejny nie dopełnili obowiązków.
Właśnie
To dlaczego tego nie zrobiliście?
Do kogo? Do kogo? Ja przepraszam, ja tylko z tym policjantem mam jakiś problem ze zrozumieniem go.
Nie poinformował pan mnie wcześniej. Do widzenia. Proszę też pouczyć pana ochroniarza, bo on tu twierdził, że ja
To jest przewodnik psa jeszcze w dodatku.
Ale my z panem już skończyliśmy rozmowę.
popełniam wykroczenie.
Przed chwilą.
Ale ja mogę chyba do... Pan jest...
Nie, w tym momencie skończyliśmy z panem interwencję.
Co pan mówi? Czy ja mógłbym prosić, żeby mówić głośno i wyraźnie?
Prosimy się o odsunięcie w ogóle przejścia w ogóle na
Bo jakiś tam, nie wiem,
Pana samochód Jak pan sam wspomniał, będziemy pobierali od pana dane osobowe, tożsamość i żeby pan nie strzelił tożsamości też.
Proszę pana, ja mogę tu stać, tu się nic nie dzieje.
Żeby pan wysłał ponownie rzeczy udowodnienia. Prosiłbym o odsunięcie od jezdni, przejście.
Ja nie stoję przy jezdni jakoś, tylko przy pasie, który skręca na tym, o czym pan mówi teraz.
Do widzenia.
Ale pan już skończył interwencję.
Nie, niech pan nie krzyczy, spokojnie.
Będę krzyczał, ile będę chciał.
Do widzenia.
Skończył pan interwencję. Skończył pan interwencję.
I od nas również wszystkiego dobrego. Panowie, prężnie rozwijającej się kariery życzymy. Ale mnie to w ogóle nie dziwi, moi drodzy, bo o czym my mówimy? Czepiamy się do tego, bo tutaj panowie znowu nie wiedzieli, na jakiej podstawie prawa, jakiego działają. <clears throat> Ale moi drodzy, przecież na początku wspomniałem o tym serialu, o którym bacznie mnie też często informujecie. To tak pod koniec materiału wam tylko powiem, że no ja niestety nie jestem w stanie zrobić komentarza do tego serialu, bo po poprzednich materiałach, które udostępniłem, wszystko mi Wirtualna Polska poblokowała, a ja niestety jestem dużo mniejszy niż Audyt Obywatelski, żeby mi cofnęli roszczenia. Także no niestety ja mogę was tylko zapewnić, że faktycznie to, co przedstawia ten materiał, to po prostu jest dowód na to, jak to państwo nie funkcjonuje. Jeśli takie rzeczy trafiają i taka forma przeprowadzania interwencji, taka forma wypowiadania się do obywatela przechodzi w telewizji, moi drodzy, jest puszczana, emitowana publicznie, ludzie to oglądają, władze to oglądają, przełożeni tych policjantów to oglądają i nikt nie widzi w tym żadnego problemu, no to moim zdaniem tutaj generalnie już nie ma sensu w ogóle o tym mówić. Bo jeśli wszyscy mają to w dupie, to nagłaśnianie tego nie wiem, czy ma jakikolwiek sens i oddźwięk. Poza tym, że będą próbowali po raz kolejny brać i zamykać usta. A to jest straszne, bo tak nie powinno to wyglądać. Bo ja uważam, że jeśli wychodzi materiał, który ogląda bardzo dużo ludzi, bo to już nie chodzi nawet o te pieniądze, które ja straciłem na tym filmie, ale chodzi o to, że po prostu jest zainteresowanie wśród ludzi takim treścią, to jeśli dana firma, marka, czy tak w tym wypadku Wirtualna Polska, nie zgadza się z sytuacją, którą przedstawiłem w swoim materiale, to powinna w tym tytule, w tej kwestii, nie wiem, wystawić jakiś statement, oświadczenie, może nagrać jakiś materiał, w którym odbijają piłeczkę wszystkiemu temu, co ja zarzuciłem, czy w późniejszym czasie audyt. A tego nie robili. Woleli po prostu pozgłaszać materiały i w ten sposób pozbyć się problemu. A to jest przykre, bo ludzie też tego nie bojkotują i raczej tam brawa biją, jak tam dzielni policjanci sobie działają. Ale w jaki sposób, w jakiej formie, to najczęściej zaczyna ludziom przeszkadzać dopiero w momencie, gdy dotyczy ich samych. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli, drogi widzu, podobało Ci się, to zostaw łapkę w górę, komentarz, może jeszcze nie subskrybujesz. Pamiętajcie, że kto nie subskrybuje, ten z policji. Ponadto, jeśli jest początek tygodnia, jeśli masz jeszcze tam punkty nierozdane, to byłoby mi bardzo miło, gdybyś postanowił je zostawić u mnie i tym samym podbić nieco mój materiał do góry. A tymczasem ja bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Zapraszam do sekcji komentarzy, a także do kolejnego materiału, który już niebawem pojawi się na kanale. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, cześć!